Cześć, z tej strony Taśma, czyli montażysta Pączka. Dzisiaj e, Pączek będzie wam pokazywał wyciek pluginu z serwerka yourcore kropka e u. E, Wszystkie ważne rzeczy macie w opisie.
Ej! Uznajmy, że kocham cię, żeby nie było, że kurwa nie. Błagam ciebie, zapamiętaj mnie. No bo moje szczyty wiesz. No bo bardzo chcę cię mieć. No bo bardzo chcę cię mieć. No bo bardzo chcę cię mieć. Błagam cię, zapamiętaj mnie.
Zapamiętaj mnie, bo nie wiem, czy już to zrobiłaś. Mama mi mówiła, nie płacz synu, szkoda życia. Na głupie szmaty, co nie widzą, jak wyciągasz rękę. A ty byś głupi ryzykował dla nich nawet szczękę. Czemu ciągle widzę cię z innym? Nie mam sam odwagi, by poświęcić chwili. Serce moje krwawi, nie mam kurwa siły. Serce moje krwawi, chcę być tylko miły. I nie wiem, dlaczego znowu tutaj jestem. Kiedy pada śnieg, o tobie sny najlepsze. Przypominam, jak skradałaś moje serce. Teraz ciągle gonię tak jak Power Ranger. I może to głupie, może niedojrzałe, wiem przecież, że to nie jest tak doskonałe, bo wolę już umrzeć niż umierać stale. I oby tak było na wieki wieków, amen. Pewnie ten list nigdy nie dotrze do ciebie. Kurwa, może to lepiej, bo mimo wszystko nie pamiętasz już o mnie. Uznajmy więc, że kocham cię. Pewnie ten list nigdy nie dotrze do ciebie. Kurwa, może to lepiej, bo mimo wszystko nie pamiętasz już o mnie. Uznajmy więc, że kocham cię.
Ej. Uznajmy, że kocham cię, żeby nie było, że kurwa nie. Błagam ciebie, zapamiętaj mnie. No bo moje szczyty wiesz. No bo bardzo chcę cię mieć. No bo bardzo chcę cię mieć. No bo bardzo chcę cię mieć. Błagam cię, zapamiętaj mnie.
Potrzebuję uwagi, a ty gadasz z innym. Podobno bolała cię głowa i podobno jestem inny. Podobno cię ograniczam, to może rzucisz mnie. Podobno nie masz życia, teraz czuję tylko gniew. Ja cię potrzebuję i nie możesz mnie za to winić. Jak ci nie pasuje, to zadzwoń się do tego typa z Gdyni. A ty zadzwoniłaś i masz wyjebane, bo gada cię już od godziny. A ja się dobijam jak zazdrosny debil do swojej dziewczyny. I pierdolić to, ja pierdolę to, bo nie będę tobą się dzielił i możesz mi mówić, że jestem chujowy i że jakim prawem ja robię ci sceny. Nie udawaj głupiej, bo wiesz doskonale, że mi na tobie zależy. Nie udawaj głupiej, nie bądź zimną suką. Usunę z płyty wesołe refreny. Ty do mnie zadzwonisz, a ja się znowu publicznie rozpłaczę. Powiesz, że miałaś to serce na dłoni i widziałaś to inaczej. Żebyś przyznała mi rację, muszę jak chory psychicznie krzyczeć. W końcu wysiądę, jeżeli tak będzie wyglądać nasze życie. Zamiast się wygadać mi, ty się wygadasz kolegom. Chyba już nie chcę nic dziś. Zobaczysz mnie martwego. Traktuję ciebie poważnie, bo już napisałem niejedną przygodę. Jeżeli ma tak to wyglądać, to nigdzie nie jadę w środę. To nigdzie nie wierzy mnie Hubert. Na premierę płyty wypiję sam wódę i będę się tu zastanawiał, czy jeszcze mnie kochasz, czy ja cię tu lubię. Do końca życia się na tym YouTubie to będę użalał na trakach. Zamiast z tobą w nocy do domu wracać. A ja nie zasłużyłem na takie traktowanie. Chcesz problemu z niczego i ciągle zmieniasz zdanie. Przerabiałem. Rozumiesz, że chcę zmian, mimo że pomagasz mi przy płycie, pozwoliłaś, żebym został sam. Jestem zazdrosnym śmieciem, przy tobie tracę zmysły. Sam się kurwa potnę, jak zobaczę u ciebie nowe blizny. To, że jesteś piękna, ładnie wyglądasz na zdjęciach, nie zastąpi mi miłości ani prawdziwego szczęścia, zapamiętaj. Wiem, że jesteś suką w łóżku. Wiem, że będę w niebo wzięty, ale co mi po tym seksie, skoro wytykamy sobie błędy? Cierpię, jak nie masz humoru i jak na Instagram wrzucasz, jak wychodzisz z domu. O czwartej rano płaczę na tym streamie jak ta pizda, a potem se mówię, że z tobą chcę życie wygrać. Ty mi mówisz, że olewasz typów i masz dystans, i ja wiem, że bystra jesteś i że bystra jesteś i to przyznam. To ja podejmę próbę walki, ale nie chcę skończyć jak kartki. Wiem, że jesteś suką w łóżku. Wiem, że będę w niebo wzięty, ale co mi po tym seksie, skoro wytykamy sobie błędy?